Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Roller Race Simulator, czyli w taki symulator, w którym jeździmy na rolkach i ścigamy się, a więc na samym starcie zostawcie oczywiście suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, no a ja już to oczywiście zaczynam sobie grać, a więc jak widzicie, tutaj może na razie zobaczmy może na samym początku, co my tutaj w ogóle mamy. A więc jak widzicie, tutaj mamy e, jakąś złotą maszynę, mamy też oczywiście tutaj jakieś jajka, okej, to mamy jajka za winy, e, więc okej, dobra, e, tutaj mamy... Mm, jeszcze z takich ciekawszych rzeczy e, do trenowania, słuchajcie, jakieś bieżnie, okej, czy nabija mi się tutaj jakaś prędkość, okej, widzicie, nabija mi się e, na górze prędkość i mamy tutaj coraz więcej, nabija mi się ona na razie po jednym, e, więc no nie jakoś dużo, dobra, więc tutaj sobie e, na razie to zatrzymajmy. E, no i tutaj oczywiście, jak widzicie, mamy właśnie tor do wyścigów, e, z tego co widzę, więc okej, no i tutaj mamy dalej dalszą krainę, ale to na razie mm, no jakby nie mam odblokowanej, e, więc słuchajcie, dobra, e, na samym początku możemy sobie tutaj e, co jeszcze zrobić? Możemy sobie, jak widzicie, odebrać jakieś nagrody, więc odbierzmy sobie to, okej, mamy tutaj pięć darmowych winów, więc myślę, że słuchajcie, możemy sobie tutaj otworzyć jakieś jajka, ale może zanim to, to jeszcze sobie odbierzmy jakieś kolejne rzeczy, bo tutaj mamy, jak widzicie, e, gifty również, mamy tutaj sto jeden e, prędkości, to na pewno się przyda, mamy tutaj również kolejne winy, okej, e, dobra, no i tak tutaj na razie wygląda, więc może sobie otwórzmy tutaj, słuchajcie, no niech będzie, słuchajcie, i na razie to jajko najtańsze, więc otwieramy i zobaczmy, jak widzicie, mamy tutaj kota, niestety no najsłabszy traf, więc zobaczmy, jeszcze raz spróbujmy i uwaga, mamy tutaj niestety znowu kota. No to zobaczmy i spróbujmy jeszcze raz do trzech razy sztuka, no i niestety nie, znowu mamy kota, e, więc otwórzmy sobie może jakieś droższe jajko, więc okej, uwaga, cyk, otwieramy i mamy tutaj, no niestety również najsłabszy traf z tego jajka. E, więc dobra, wyposażmy sobie te moje najlepsze pety e, i tutaj dają one nam jakiś mnożnik. Jak widzicie, mam przy tym razy dwa, przy kotku mamy razy jeden przecinek jeden, więc okej, wyposażmy sobie te e, peciki, okej. Możemy sobie wyposażyć trzy, więc wyposażyłem sobie już trzy. No i teraz możemy sobie odebrać kolejnego gifta, okej, prędkość, dobra. E, no i tutaj zobaczmy, e, słuchajcie, jak teraz będzie mi szło nabijanie jakby tej prędkości właśnie. Jak widzicie, dostaję tutaj po dwa, dostaję teraz już po dwie, jakby po dwa punkty tej prędkości, więc okej, dobra, troszeczkę więcej i słuchajcie, otwórzmy sobie może w tym czasie, bardziej zakręćmy kołem fortuny, więc tutaj okej, kręcimy sobie i zobaczmy, co tutaj się wylosuje. Uwaga, uwaga, uwaga i mamy tutaj jakieś trzy e, potki, okej. Jest to potka na y, szybkość, więc okej, dobra. E, tutaj sobie jeszcze chwilkę potrenujmy, no myślę, że możemy sobie już tutaj zejść. E, no i tutaj co możemy sobie zrobić, to myślę, że możemy sobie tutaj no przystąpić do e, pierwszego wyścigu od razu, więc okej, zaczynamy, zobaczmy, jak to w ogóle tutaj działa i okej, po prostu sobie biegniemy do przodu, możemy skręcać, ale myślę, że nie warto skręcać, okej, po prostu biegniemy i zobaczymy, co się stanie.
E, jakby kiedy tutaj e, się ten wyścig zakończy, chyba my możemy sobie go sami zakończyć, bo nie wydaje mi się, żeby e, jakby to działało tak, że on się jakoś sam zakończy. Mamy tutaj na dole po lewej stronie jakby taki przycisk, żeby zakończyć wyścig, więc wydaje mi się, że po prostu e, jakby możemy sobie tak biec w nieskończoność, a może nie tyle co w nieskończoność, ale bardzo długo, e, przez jakby bardzo długa jest ta trasa, a e, no jak widzicie na dole jest jakby mój skin pokazany, jakby yy, no na całej trasie, jakby w którym momencie jestem. Więc słuchajcie, może tutaj sobie na razie zakończmy już w tym momencie i jak widzicie dostałem tutaj yy, winy, więc może sobie tutaj otwórzmy kolejne jajka. Proszę bardzo, kolejne jajko. Mamy tutaj troszeczkę chyba lepszego peta. No nie, to był chyba znowu najsłabszy niestety. Więc zobaczmy jeszcze raz i niestety znowu mamy najsłabszego peta. Więc wyposażę sobie tutaj te peciki. No niestety tak, to są cały czas te najsłabsze pety. Teraz tak, tego sobie zdejmujemy, tego sobie zdejmujemy i zakładamy sobie te tutaj grzybki. Okej, dobra. Mamy tutaj trzy te pety założone. E, no i okej, lecimy sobie w takim razie tutaj e, z odebraniem kolejnego gifta. Mamy tutaj jakieś jajko, okej, no będzie to... O, mamy tutaj to jajko, no niestety znowu mamy tego króliczka. E, dobra, i teraz tak, w ogóle zobaczymy sobie, co tutaj mamy po lewej stronie, bo gdzieś tutaj mamy różne rolki. E, i teraz możemy sobie, jak widzicie, kupować te rolki za mm, prędkość. I pytanie, czy tą prędkość się wydaje, czy jakby po prostu możemy sobie to odblokować. Uwaga, zobaczmy i okej, to się po prostu wydaje, także w tym momencie wydałem jakby moją prędkość na czerwone rolki, siedemdziesiąt pięć tych punktów prędkości. Z- zobaczymy, dobra, zobaczmy może jak teraz się nabija ta cała prędkość. Okej, nabija się ona tutaj znacznie e, lepiej, e, szybciej, bo tutaj dostajemy po plus osiem i zobaczmy sobie, bo tutaj mamy, mamy też jakieś szlaki. I mamy tutaj szlaki za winy, no e, aktualnie nie mam żadnego wina, więc no e, na razie sobie tego nie kupię. E, no i tak, tutaj mamy w ogóle, słuchajcie, może sobie tutaj zatrzymajmy to i zobaczmy sobie w ogóle, jak tutaj działa Auto Race. Kliknijmy sobie Auto Race i jak to działa. Musimy chyba tutaj wejść i okej, jak widzicie, samo mi tutaj w tym momencie biegnie. I jak widzicie, no biegnę troszeczkę szybciej niż wcześniej. Ehm, okej, no jest to szybsza prędkość na pewno, idzie tutaj troszeczkę lepiej. Aczkolwiek no to jeszcze nie jest jakoś bardzo, bardzo szybko. Więc może sobie tutaj zakończmy ten wyścig za chwilę. Mm, Okej, myślę, że możemy sobie już w tym momencie zakończyć. E, I co my tutaj możemy teraz sobie tak naprawdę zrobić? No e, tak, mm, myślę, że możemy sobie tutaj no ponabijać siły jeszcze troszeczkę, znaczy tej prędkości i to tutaj będzie e, no w tym momencie tak naprawdę najlepsze, e, no bo tutaj możemy sobie też jeszcze kupić lepsze rolki, ale tutaj musiałbym wydać teraz co najmniej sto sześćdziesiąt e, tej prędkości. E, a myślę, że to nie jest jakieś bardzo potrzebne. Też do końca nie wiem w sumie, co dają te wszystkie rolki, czy to jest tylko wygląd, no obstawiam, że to nie jest tylko wygląd, ale myślę, że tutaj bardziej e, warto się teraz skupić, jak już mam te czerwone rolki, po prostu na tym, żeby e, no mieć większą prędkość i żeby tutaj sobie szybciej w tym wyścigu e, na tych rolkach jeździć. E, więc okej, za chwilę w ogóle będziemy mieli też gifta i zobaczmy, co tutaj się dla nas szykuje. No szykuje się dla nas tutaj pięć em, winów do odebrania, więc okej, dobra. Mm, możemy sobie w takim razie zatrzymać to trenowanie, bo mamy już tutaj, albo dobijmy sobie tak do osiemset, ok, mamy już ponad osiemset i zobaczmy sobie, jak tutaj będzie teraz szło. Uwaga, no i jak widzicie, no jest coraz szybciej, jest coraz szybciej. Odbierzmy sobie gifta w takim razie, pięć winów, ok, dobra, odebrane. E, no i tutaj biegnę sobie do przodu, możemy sobie też oczywiście na boki skręcać, tak to tutaj działa. Możemy sobie też wracać do tyłu, ale to oczywiście wiadomo, że jest bez sensu. Em, no i tak sobie tu oczywiście biegniemy, no i na tym tutaj tak naprawdę to polega. Zobaczmy w ogóle, e, jakby za co możemy zrobić rebirtha. E, okej, tutaj za szesnaście, nie wiem, za, aha, za osiemset winów, dobra, to całkiem sporo. Za osiemset winów możemy sobie zrobić rebirtha. No to, no jest to całkiem drogie. Na pewno mi się tutaj nie uda zrobić tego rebirtha, e, więc okej, dobra, mamy już dwadzieścia winów w tym momencie. I myślę, że słuchajcie, w ogóle za chwilę będę mógł sobie odblokować e, kolejną krainę. E, Myślę, że to by było całkiem ciekawe. Ja bym tutaj w sumie mógł teraz odblokować krainę, bo to by było teraz całkiem fajne, bo tutaj już na tej e, krainie, którą mam aktualnie, no tak naprawdę już tych jajek mi się za bardzo nie opłaca otwierać, bo e, chciałbym jakieś lepsze jajka pootwierać, bo z tych jakby e, grzy-, z tego grzybowego jajka dostaję cały czas mm, tego króliczka, który jest najgorszym trafem, więc no tutaj wypadałoby e, jakieś lepsze jajka zdobyć. Także słuchajcie, zakończmy sobie ten wyścig i właśnie e, myślałem, że słuchajcie, tutaj e, może mi się uda odblokować tą krainę, ale tutaj widzę, że brakuje mi w tym momencie dziesięć winów, więc całkiem sporo w sumie. E, no i tutaj w giftach, e, no nie szykują się dla mnie tutaj do odebrania żadne winy kolejne, także tutaj może być lekki problem. E, więc słuchajcie, no tutaj potrenuję sobie jeszcze chwileczkę i zobaczymy, jak będzie mi za chwilę szło e, na kolejnym wyścigu. Dobra, słuchajcie, trochę wyścigu jest już za mną i słuchajcie, w tym momencie właśnie wbiłem sobie e, te winy, żeby móc idealnie odblokować kolejną krainę. Także ok, jak widzicie, odblokowałem tą krainę, e, po prostu tutaj e, no, była chwilowa przerwa i sobie po prostu to wbiłem, żeby po prostu tutaj odblokować tą krainę, bo chciałem ją tutaj odblokować, bo tego mi tutaj brakowało, aczkolwiek jajka mi się raczej tutaj nie uda otworzyć, bo no kosztuje ono piętnaście winów. Ale słuchajcie, jak widzicie, kolejna kraina odblokowana, więc bardzo fajnie, a więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!